Panie Januszu, ja bardzo proszę.
Nie, on, on otwiera tylko tyle, a ja dalej nacinam.
Bo tutaj tym nie pójdzie, bo się blacha wybije.
Dlatego nam tak idzie.
Dobrze ci to idzie.
Że palca pocięło.
A kto tak skrzypi?
Ja nie wiem. To tak właśnie.
To ta maszynka czy te kości tak skrzypią?
Kości, no wie pan co?
Za młode jeszcze.
No ale skrzypi.
Nie, nie robię. Kręć. Drugą, drugą stronę lal. O tak, tak.
O, młodej nie skrzypią.
No, śmiało, śmiało. Tak, tak. Chętnie umyję. No. Nie upadniesz. Czekaj, chodź tu już.
Się myją ręce.
Gwizdek.